Jak zrobić świetną gazetę weselną krok po kroku na swoje wesele? Jako że od kilku lat projektujemy gazety weselne, szablony i je drukujemy, mam dla Ciebie wszystko, co potrzebujesz w tym temacie. Dowiesz się z tego filmu, gdzie dostać darmowe i płatne szablony i co było najpopularniejsze w 400 gazetach, które wydrukowaliśmy w tym roku. Opowiem Ci również, jakich błędów nie popełniać podczas tworzenia gazety i co tak naprawdę sprawia, że gazeta weselna nadaje szyku Waszemu weselu. Jako bonus dodam, gdzie definitywnie nie umieszczać gazety na sali weselnej, jak i gdzie i kiedy jest na to najlepszy czas i miejsce. Zapisz sobie ten film na potem, żeby o nim nie zapomnieć. Zapraszam do obserwacji i zawsze możesz zostawić serduszko. Będzie mi miło. Zaczynamy. No w końcu, bo już połowę herbaty wypiłem do tego czasu. Darmowy szablon z ponad 30 stronami znajdziesz u nas na stronie, wpisując w Google choćby szablon gazety weselnej. Wersję premium, która ma ponad 120 stron do personalizacji, znajdziesz na naszej stronie również bez problemu. O, już widzę, ale 120 stron to jakaś przesada. No byłoby więcej, ale powiedziałem dość. Arek, wystarczy. Link do Canvy otrzymacie na pocztę po podaniu e-maila na stronie i będzie to wyglądało tak. Wchodzicie najlepiej przez przeglądarkę, choć były takie osoby edytujące w całości gazetę przez telefon. Nie wiem jak, ale młode panie mówiły, że się da. Wybieracie interesujące Was strony, edytujecie według własnych potrzeb, dodajecie zdjęcia i gotowe. Jeżeli chcecie, to zawsze możecie stworzyć własne indywidualne strony. Canva to narzędzie drag and drop, a z naszymi inspiracjami to czysta przyjemność. Jeżeli w darmowym szablonie jest za mało atrakcji, to zawsze możecie skorzystać z naszej wersji premium. Jest tam naprawdę wszystko, co potrzebujesz do stworzenia wymarzonej gazetki. Przygotowaliśmy specjalną stronę z listą i omówieniem wszystkich modułów. Na co zwrócić uwagę, projektując gazetę? Według mnie nie powinno się na poszczególnych stronach upychać na siłę wszystkiego. Gazeta powinna być elegancka, czytelna i dodawać szyku waszemu weselu. Powinna przekazywać przydatne informacje dla gości, zapewniać dodatkową rozrywkę i ciekawostki o waszej przygodzie, jaką jest wesele. Unikajcie zdjęć i grafik niskiej rozdzielczości, bo wydrukowane wyglądają mega słabo. Wszystkie treści dla bezpieczeństwa ustawiajcie 5 mm od krawędzi, żeby wydrukowały się w całości. Bardzo ważne jest, żebyście wszystkie teksty w gazecie wrzucili do edytora tekstu sprawdzającego ortografię. Word, dokumenty Google'a czy wtyczki do przeglądarki jak Language Tool, które w czasie rzeczywistym sprawdzają teksty nawet w Canvie. Jeżeli będziemy drukować tą gazetkę, będziemy potrzebować link do waszego szablonu, który będziemy mogli sprawdzić i ewentualnie poprawić. Każdy szablon poprawiamy pod kątem ortografii, interpunkcji i kwestii technicznych. Nie będę zanudzał, jak poprawnie udostępnić nam szablon, bo poradnik znajduje się na stronie druku w sklepie. Są to dokładnie 4 kliknięcia w Canvie. Doradzę Ci jednak, jak przygotować szablon do samodzielnego druku. Po prawej stronie w Canvie klikamy udostępnij, pobierz, a następnie wybieramy PDF do druku i co najważniejsze, wybieramy CMYK, a nie RGB. Jest to kluczowe podczas druku. Nie wchodzę technicznie głębiej. Co jest najpopularniejsze w gazetkach? Wywiad z młodą parą, regulamin wesela, zdjęcia z ostatnich lat razem, wspólne podróże,
5 hours later.
podziękowania dla rodziców, świadków, gości, Menu weselne, harmonogram wesela, zwyczaje ślubne, quiz jakim weselnikiem jesteś, test zgodności itd. W całej gazetce umieszczacie często zdjęcia z sesji narzeczeńskiej. Nie brakuje też wykreślanek, jak i miejsc do przesyłania zdjęć od gości. Jest tego dużo więcej, ale te są najpopularniejsze. Nie ma jednego schematu na idealną gazetkę. To indywidualna kwestia młodej pary. Gdzie definitywnie nie umieszczać gazety na sali weselnej, a gdzie jest na to najlepsze miejsce. Filmujemy i fotografujemy wesela, gdzie nasze pary mają nasze gazety i dobrze widzę, co się sprawdza, a co nie. Widziałem poradniki, żeby rozdawać gazetę po zakończonej ceremonii, ale wtedy jest często zdjęcie grupowe, ludzie się rozchodzą i panuje chaos. To nie jest dobry moment na czytanie gazety. Najgorsze miejsce jest jednak gdzieś z boku sali przy księdze gości. Nie każdy wie, co to gazeta weselna i jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że po prostu ją przeoczy i atrakcja przepadnie. Najlepsze miejsce to oczywiście na stołach ze wstążką przy talerzach lub stojące w pojemniczkach z jakąś adnotacją, co to jest. Jeżeli już chcecie umieścić gazetkę weselną przy wejściu, to musicie ją bardzo wyeksponować. Jedna z naszych panien młodych planuje zrobić ściankę z wiszącymi gazetkami weselnymi, napisem, że jest to właśnie gazetka weselna i żeby zabrać ją z pojemnika. Będzie ona umieszczona obok tablicy informacyjnej o miejscach siedzących. Coś czuję, że się sprawdzi. Świetnym tipem jest powiedzenie przez zespół czy DJ-a po toaście, przed obiadem czy życzeniami, że na stołach mają Państwo gazetę weselną z wieloma atrakcjami, informacjami weselnymi i ciekawostkami o młodej parze. Nie zapomnijcie jej przeczytać. Każdy wtedy, oczekując na swoją kolejkę do życzeń czy obiad, z niej skorzysta. Sprawdzona porada. Nie wszyscy goście bywają na weselach co chwilę, to skąd mają wiedzieć, co to za dziwna dekoracja czy ulotka? Mam nadzieję, że choć trochę Ci pomogłem, bo było tutaj sporo informacji. Trzymam kciuki za stworzenie wymarzonej pamiątki. Miłego dnia, piąteczka.